Co tu się robi?
Gościu, daj mi jabola albo zejdź mi stąd.
Ej, proszę pana, chciałby pan sobie lubi, lubi,
Dobra, weź go kurwa.
No panie, proszę,
babs
Co tu się
proszę
podkodą?
kurwa dzieje? Każda szmata ma zajęcie.
w trybie natychmiastowym opuścić mój pojazd, kurwa.
Za pięć ka, za pięć ka.
Za pięć ka to mogę panu kopa w dupę sprzedać.
Chciałby pan? Ale <laughs> ja jestem, proszę pana, i zrobię loda i inne rzeczy tam porobię.
Gościu, weź. Pal gumę.
No to spierdalaj.
Ty pewnie chyba masz i w ogóle jakąś opryszczkę.
Nie mam kurna, widzisz, widzisz, niczego nie mam, niczego nie mam.
Nie, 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 nie cię nawet. Ja z kumplem jadę, spierdalaj.
Widać dwaj psy biedacy. Dwa kie... Dwaj tak.
Ty no, wolę być biedakiem niż pały robić murzynom, kurwa, pod mechanikiem, gościu.
Oj, plus jeden.
Mi szkoda.
Co tam, men?
Co tam?
Ja już na pały zadzwoniłem na tą szmulę, bo ja nie no.
Co wy robicie w tym momencie?
Siema. Napierdalać nawet z typem.
Znacie taki serwer? Y, y,
Ja to wchodzę.
Pali się, pali się, pali się, spierdalaj.
No spali.
Jak już tam się władował, kurde, do tej furmaki, kurwa.
Na G możesz wejść.
Chłop tam kupi naprawki, chociaż może iść do sklepu i se kupić, nie?
Ty.
Nie mam gadania pod
O, ale nuta. Ty, jadę.
Mamy
Jedziemy, Toxic Crew.
Dawajcie. Ja sobie
Toxic Crew, jazda. Mamy, mamy, mamy furę pierwszą.
Ej,
Bana dostaniemy zaraz.
Jazda. Dobra. Siema.
Nie no dawaj, teraz jedziemy.
Jedziemy teraz.
O kurwa.
Dawaj, kurwa. Toxic Crew podjeżdża. Lans. Musimy zrobić teraz. Jedziemy na jakiś, na jakiś... Gangbang, kurwa? Opa, jej, papa. Siema, napierdalamy się.
Ja może być auto.
<laughs> Ci dalej jeżdżą tą furą i pchają, paliwa nie mają. Czekaj,
Czekaj.
Człowieku.
będę taki dobry. Nie, stój, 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 stój.
Mordeczko, nie, nie, mordeczko. Ja nie mam prawka, dopiero co wszedłem. Gościu.
Co wy robicie?
Gościu.
Prawka nie ma.
Oda, oddawaj furę. <laughs> Co? V, V, V.
No potrwałam zmianę, zmianę tego.
Dzięki mordo, dzięki mordo, lecimy.
Jakim V? Pod Z.
Halo?
Dobra, mordeczko, jadę.
Co jest?
Ty, mordeczko.
Ej, żyje?
Chwalimy się.
O kurwa ma. Patrz, co się dzieje, patrz, chodź tu. Hop, dawaj, bijo.
Czekaj, ja podjadę moją furą. Moją furą muszę podjechać tam. Czekaj, ja moją furą muszę podjechać tam.
Halo, panie, kurwa! Przyjechał mnie, przyjechał mnie.
Aha, admin.
Przyjechał.
Bartuś, z drogi, z drogi, kurwa, musi przyjechać.
Ej, dobra. Ja proponuję tak. Pójść na D. Bać, pobiegać w D Z i mnie zlutować.
Chuj z tym, że trzy dni temu jarł.
Ty, mordeczko, macie może fajeczkę pożyczyć?
Nie mam.
Co wy na to?
Albo poczekaj, czekaj, sprawdzę.
Ty, a...
Panie, bo ja na magazyn się spóźnię. A nie mam fajki.
Mam, mogę ci zajebać kulkę w...
No, dawaj, dawaj. Jak jesteś taki kozak, skośnooki, brudasie.
Który chce? Który chce? Ty. Który?
Gościu, nie wiesz, z kim tańczysz, nie?
Panie, chodź tu. <laughs> No z baletnicy.
Dobra, mordeczko.
Dobra. A jak nie masz fajki, to nara.
Chodź tu, daj.
Dobra, jedziemy, kurwa.
No ja mam fajkę.
Ej, bo na DayZ ja mam tam bazę, wszystko, nie?
Jedziemy, wsiadaj.
Pełno broni.
Jasne.
Tylko że na inny serial oczywiście.
Kurwa, nie wykręcę chyba. Czekaj, na prawy pas muszę zjechać, kurwa.
Pierdolę. Nagrałem to, człowieku.
Coś.
O kurwa.
Nie, no nie mogę, muszę wyjść.
Ale czerwone, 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 stój.
Ho, hopo jabola.
Dobra, dobra. <laughs> Czekaj, zaparkuję, kurwa.
Oni są... Gdzie to są? Ej, to
Człowieku, <laughs> moja furmana.
Ej, to mnie do bazy kupili, a...
Wy kurwie jebana. Hopo jabola. Halo, dzień dobry.
Dobry.
Dwa jabole.
Ty, a aplikac aplikacje,
Proszę.
Co tam robicie?
aplikacje żabki pan ma, kurwa?
Kurwa.
Halo.
Może hot doga, kurwa. Jaka, jaka parówa, wariacie?
E.
Ty, kurwa, czarna być.
Ludzie. Człowieki.
<laughs>
O.
Czarna parówa. Ty, mordeczko, wsiadaj, wsiadaj, jedziemy na magazyn.
Ej, ej, ej. Watch, watch out, man.
Co się stało, panowie?
Uważaj, uważaj na moją furę, gościu.
Ej, muza napierdala, nic słyszę.
Ej, macie naprawkę?
Panowie, my na magazyn lecimy.
Ty, mordo, ja nawet, nawet szluga nie mam, kurwa, rozumiesz?
Będziecie widzieli takiego chłopa, nie? Grey na G G.
Co jest, mordeczko?
Nie wierzę, kurwa, nie wierzę.
Jedziemy, wsiadaj, kurwa.
To pojedziemy na misję.
Wsiadaj, gościu, kurwa.
Ile G P S ten plecak?
A nie, nie, nie.
Gościu,
On ma kurwa silnik rozjebany, nie może odpalić, bo nie ma prawka.
Łącznie tam
Ja pierdolę.
No co ci chodzi, przecież odpalone jest, pa, jadę. Pa, jak zapierdalam, kurwa. Siadaj, mordeczko, jedziemy, kurwa.
Lecimy.
Od stycznia gram.
Ty, mogę się zapytać, czy coś się na... chcą się ścigać, kurwa.
Cię zapomniałem, co tam jest.
Siema,
Limonka.
Zajebiste smaki jarasz, chłopie.
Macie siekierę, macie siekierę pożyczyć?
No.
Siekierę? Chodź, mogę ci dildo sprzedać. Dildo X L dla prawdziwych murzynów.
Tak, gdzie się fajki?
Skąd wiedziałeś, co ja lubię, gościu? Za ile?
Akcja jest.
O, za ile? Dwie, dwie stówy. Dwie stówy, kurwa.
dwieście
Nie, dwie stówy.
Ty, mordeczko, słuchaj.
A gdzie mogę Boras
dwieście złotych.
Słuchaj, sto pięćdziesiąt biorę, sto pięćdziesiąt biorę teraz, wkładam w dupę. W tym momencie.
sto, sto pięćdziesiąt pięć ja ci.
Gdzie jest ta misja, gdzie wchodzisz do starego na chatę i musisz mu ukraść.
Stary. A, dobra. Ty, dziki gon, wiesz gdzie jest kurwa kasyno? Chciałem przypierdolić moje ostatnie kurwa dorobki życiowe.
No kurwa, muszę trochę zapalić.
Ty, pilownik.
Palę.
Jakbym wiedział, to bym sam poszedł.
O kurwa, ale mam fazę.
Jak ja tu ekipę już zbieram, kurwa. Ty panowie, lecimy się napierdolić.
Kierownicę macie?
Dobra. A Roxaper też będzie?
Co, co, co?
Kurwa.
A na Roxę je. Kurwa, ja muszę jechać. Pizzę zarabiać, mordo.
Dobra, dobra,
Jedziemy, kurwa. Możesz dać pieniądze na życie.
Pakowali do auta, jaki kongus?
Nie, ja wsiadłem, ale już... Kurwa, gość. Jak ty koks driver jesteś.
Magic.
Następnie uda się na salę egzaminacyjną, na salę sam dość zdać kategorię B oraz C. C, żeby się dorobić paru pytania, ci przyrastają pierwsze cztery kółka. Dobra, podrzuć nas na prawo jazdy. O K S tam. No, już zrobiliśmy, przepierdoliliśmy wszystko.
Wyjebałem Norlecie całą kurwa kredyt, rozumiesz? O kurwa!
O kurwa! Ja, ja węgiel przerzucałem pół życia. A gościu mi dał normalnie dziesięć koła. O kurwa, dziesięć koła, tak po prostu.
A. Co jest kurwa?
Normalnie, kurwa.
A, myślałem, że... Dobra, dzięki man. Ja myślałem, że ja mam ci dziesięć koła zapłacić, sorry man.
Ty kurwa głupi jesteś. Dzień dobry.
Dobry, dobry. Uszanowanko. O, pa, pa, ubo, tu Stefan Batory zapierdalał tym kubotem, zoba.
Ja? Das ist Stefan Batory? Ja?
Proszę nie przeklinać, to jest miejsce publiczne.
Dobra, ty, pojazd publiczny, pa.
Człowiek zastrzeli się policja. Mm, do cygana trzeba jechać.
Gdzie jest cygan, man?
Czekaj. Trzeba zjechać!
Taki stuter jest to, pa.
Jo. Ja to edycję kupuję.
R S siedem, kurwa.
Ile kurwa? <laughs> Pierdolę. Chłop co banko pierdala, ty. Gościu. Trzy koła euro kurwa ma.
Co tam?
W paku.
Co?
Pan to okrada czy depozytuje? Bo nie wiem,
Ja tutaj wpłacam pieniądze grzecznie.
A kopniesz dwa zika na browara? Pięć koła wyjebane. Jedziemy kurwa, Moniczka mi sprzedała Bobcata.
To weź, weź.
Ryby. Pa, na... O! Co gościu kur... Ty, a czemu mi lampa nie działa, Kasperek? Weź tam knyfla załącz. Lampa mi nie działa prawa.
Jak nie działa?
Weź tę żarówkę wymień.
Nie, nie działa. Nie, nie działa, jedź już.
Działa? Dobra, sorry Kasperek.
Dzięki.
Dzięki mordo, koks jesteś.
Dobra, hello man. Ja... Sorry, sranie wziął.
Ty mordeczko, kurwa, masz kilofa pożyczyć? Mi się rozjebał.
E, ta, mam kilofa
Dobra, nie?
Ja pierdolę.
Co wy robicie?
Co ja tu kurwa kupić? Ale chujnia.
Weź, wyjdź, Dawid.
Panie, daj pan pięć złotych.
Oh no, real funny.